Ten dzień miał być jednym z najlepszych w moim życiu. Po siedmiu latach ciężkiej pracy, nieprzespanych nocy i weekendów spędzonych nad projektami, wreszcie dostałam to, na co tak długo czekałam, awans na stanowisko dyrektora działu. Kiedy zobaczyłam maila od zarządu, poczułam, jak fala euforii i ulgi zalewa całe moje ciało. Pierwszą osobą, do której zadzwoniłam, był oczywiście Paweł, mój mąż. Kochanie, udało się. Mam to. Wykrzyczałam do słuchawki, a pracownicy w Open Space rzucali mi zaciekawione spojrzenia. Jego reakcja była wszystkim, czego mogłam pragnąć. Słyszałam czystą radość w jego głosie. Ewa, wiedziałem, wiedziałem, że ci się uda. Jesteś niesamowita. To trzeba uczcić. I to nie byle jak. Szykuj się. Wieczorem zabieram cię w wyjątkowe miejsce. Bądź gotowa na siódmą. To będzie nasza noc. Jego entuzjazm był zaraźliwy. Czułam się jak królowa życia. Przez resztę dnia odbierałam gratulacje, ale w głowie miałam tylko wieczór z Pawłem. Nasze małżeństwo od kilku miesięcy przechodziło przez jakiś dziwny, cichy kryzys. Oddaliliśmy się od siebie, rozmowy stały się powierzchowne, a on sam często był zamyślony i nieobecny. Tłumaczyłam to stresem w jego firmie i problemami z jego matką, która ostatnio podupadła na zdrowiu. Ale dziś, dziś jego głos brzmiał jak dawniej. Jak wtedy, gdy się poznaliśmy. Czułam, że ten awans to nie tylko mój sukces zawodowy, ale może też nowy początek dla nas. Punktualnie o siódmej Paweł czekał pod biurem z bukietem moich ulubionych piwonii. Wyglądał olśniewająco. Miał na sobie nową koszulę, a jego uśmiech rozświetlał całą ulicę. Pocałował mnie namiętnie, otworzył drzwi do samochodu i ruszyliśmy w nieznane. Gdzie jedziemy? Zapytałam, podekscytowana. Niespodzianka, dyrektor Ewo. Zasłużyłaś na wszystko, co najlepsze, odpowiedział, kładąc dłoń na moim kolanie. Pojechaliśmy za miasto. Droga prowadziła przez lasy, aż dotarliśmy do eleganckiego, odrestaurowanego dworku, który funkcjonował jako restauracja i dom weselny. Miejsce było przepiękne. Stare mury otoczone były idealnie przystrzyżonym ogrodem, a w środku panował dyskretny luksus, kryształowe żyrandole, białe obrusy i świeże kwiaty na każdym stole. Byłam pod wrażeniem. Paweł, tu jest cudownie. Ale czy to nie jest za drogie?
Zapytałam, czując się lekko onieśmielona. Dla mojej żony. Nic nie jest za drogie. Dziś świętujemy, powiedział, prowadząc mnie do stolika w ustronnym kącie sali, z widokiem na ogród. Wszystko było perfekcyjne. Zamówił szampana, a kelnerzy traktowali nas z najwyższym szacunkiem. Paweł opowiadał, jak bardzo jest ze mnie dumny, jak bardzo we mnie wierzył. Patrzyłam w jego oczy i widziałam w nich dawny blask. Cały ten chłód, który czułam od miesięcy, topniał z każdą minutą. Moje serce na nowo wypełniała miłość i nadzieja. Może przesadzałam, myślałam. Może to był tylko trudniejszy czas, a teraz wszystko wróci do normy. Po przystawkach i daniu głównym, kiedy byliśmy już po kilku kieliszkach szampana, Paweł nachylił się w moją stronę. A teraz czas na deser. Zamówiłem coś specjalnego. Coś, co powinno przypieczętować ten wieczór, powiedział z tajemniczym uśmiechem. Chwilę później kelner przyniósł dwa talerzyki. Na każdym z nich znajdował się kawałek sernika. Ale to nie był zwykły sernik. To był sernik z rosą, idealnie kremowy, z delikatną, złocistą pianką na wierzchu, na której perliły się kropelki syropu. Wyglądał znajomo. Pachniał, pachniał dokładnie tak, jak sernik mojej teściowej. Pani Basia, matka Pawła, robiła najlepszy sernik na świecie. To był jej popisowy numer na każde święta i rodzinne uroczystości. Receptura była rodzinnym sekretem, przekazywanym z pokolenia na pokolenie. Niesamowite, powiedziałam, biorąc pierwszy kęs. Smakuje identycznie jak sernik twojej mamy. Musicie mieć tu jakiegoś genialnego cukiernika. Paweł uśmiechnął się dziwnie. Mówiłem, że to wyjątkowe miejsce. Ale coś mi nie pasowało. Ten zapach, ten smak był zbyt idealny, zbyt identyczny. Kiedy kelner podszedł, żeby zapytać, czy wszystko w porządku, postanowiłam zaspokoić swoją ciekawość. Przepraszam, muszę zapytać. Ten sernik jest absolutnie genialny. Czy mogłabym prosić o przekazanie gratulacji dla cukiernika? Smakuje jak domowy wypiek mojej teściowej. Kelner, młody, uprzejmy chłopak, uśmiechnął się szeroko. To bardzo miłe, ale akurat ten sernik nie jest naszego autorstwa. To ciasto próbne na jutrzejsze wesele. Mamy dziś degustację dla państwa młodych, którzy organizują u nas poprawiny. Poczułam lekkie ukłucie zdziwienia. Ach, rozumiem. Co za zbieg okoliczności. Paweł spiał się lekko. Kochanie, może zamówimy jeszcze jednego szampana?
Próbował zmienić temat, ale ja już nie słuchałam. Mój umysł zaczął pracować na najwyższych obrotach. Wesele. Jutro. Moja młodsza siostra, Kasia, brała ślub za dwa tygodnie. Paweł miał być świadkiem jej męża. Może to o nich chodziło. Może przygotowali jakąś niespodziankę. To bardzo ciekawe, kontynuowałam, patrząc na kelnera. Moja siostra też niedługo wychodzi za mąż. Zawsze jest tyle przygotowań. A kto jutro ma ten wielki dzień, jeśli można zapytać? Oczywiście. Państwo Magdalena i Paweł Nowak. Bardzo sympatyczna para. Pan Paweł wszystko osobiście dopinał na ostatni guzik, odpowiedział z uśmiechem. Paweł Nowak. Mój mąż. Świat zawirował. Szum w uszach zagłuszył muzykę w tle. Spojrzałam na Pawła. Jego twarz była blada jak ściana, a w oczach malował się czysty strach. Upuścił widelec, który z brzękiem uderzył o talerz. Paweł! Szepnęłam, chociaż moje imię odbijało się echem w mojej głowie. Kim jest Magdalena? Milczał. Patrzył na mnie wzrokiem zbitego psa. Kim jest Magdalena? Powtórzyłam, a mój głos nabrał lodowatej twardości. Ewa, ja, ja ci wszystko wytłumaczę, wyjąkał, rozglądając się nerwowo. Wstałam. Czułam na sobie wzrok ludzi z innych stolików. Ale to nie miało znaczenia. W jednej chwili cała ta magiczna otoczka prysła jak bańka mydlana. Ten piękny dworek, te kwiaty, ten szampan, to wszystko było kłamstwem. To nie była celebracja mojego sukcesu. To była jego próba generalna. Jego degustacja weselna. Ty draniu, powiedziałam cicho, ale z taką nienawiścią, że sam się wzdrygnęłam. Ty świętujesz mój awans w miejscu, gdzie jutro bierzesz ślub z inną kobietą. Nagle wszystko ułożyło się w jedną, potworną całość. Jego ciągłe wyjazdy służbowe, tajemnicze telefony, pieniądze znikające ze wspólnego konta, jego pomoc dla dalekiej kuzynki Magiedy, która niedawno przeprowadziła się do miasta i potrzebowała wsparcia. Ta kuzynka, którą widziałam raz, przelotnie. Młoda, piękna, patrząca na niego z uwielbieniem. Poczułam falę mdłości. On nie planował odejść. On planował prowadzić podwójne życie. A moja siostra? Jej ślub za dwa tygodnie. On zamierzał stać u boku jej męża jako świadek, mając już inną żonę. Tutaj na chwilę się zatrzymam. Czy kiedykolwiek czuliście, że wasza intuicja krzyczy, a wy ją ignorowaliście, bo prawda wydawała się zbyt bolesna, by w nią uwierzyć? Ciekawa jestem, czy to uniwersalne doświadczenie, ta desperacka chęć wiary w dobro i w drugiego człowieka, nawet gdy wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią co innego. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Wróciłam myślami do sali. Paweł próbował mnie złapać za rękę. Ewa, proszę, usiądź. Porozmawiajmy. Odsunęłam się, jakby parzył. Nie mamy o czym rozmawiać. Twoje wesele. Jutro. Z Magdaleną. A co z weselem Kasi? Kim ty jesteś? Wtedy zobaczyłam ją. Przez szklane drzwi prowadzące na taras wchodziła kobieta w eleganckiej sukience. To była ona. Magda. Podeszła do naszego stolika z uśmiechem, który zamarł, gdy zobaczyła moją twarz. Paweł, coś się stało. A, panią znamy. Zapytała, patrząc na mnie zdezorientowana. Paweł skulił się w sobie. Nie był w stanie wydusić słowa, więc ja to zrobiłam. Wyprostowałam się, spojrzałam jej prosto w oczy i powiedziałam z zabójczym spokojem. Jestem Ewa, żona tego człowieka. Gratuluję jutrzejszego ślubu. Mam nadzieję, że sernik wam smakował. To popisowy numer mojej teściowej. Twarz Magdy przeszła przez całą gamę emocji, od szoku, przez niedowierzanie, aż po zrozumienie i upokorzenie. Cofnęła się o krok, a w jej oczach pojawiły się łzy. Żona! Szepnęła, patrząc na Pawła. Mówiłeś, że jesteś po rozwodzie. Obróciłam się na pięcie i ruszyłam w stronę wyjścia. Nie obejrzałam się za siebie. Słyszałam za sobą podniesione głosy, płacz Magdy i rozpaczliwe nawoływania Pawła. Wyszłam na zewnątrz, w chłodne, nocne powietrze. Trzęsłam się na całym ciele, ale nie z zimna. Z wściekłości, bólu i poczucia zdrady tak głębokiej, że zdawała się fizycznie rozrywać mnie od środka. Zadzwoniłam po taksówkę. W drodze do domu wykonałam drugi telefon. Do mojej siostry. Kasia. Mój głos drżał. Ewa, co się stało? Płakałaś. Paweł. On jutro bierze ślub. Po drugiej stronie zapadła cisza. A potem szloch. Ale nie tylko jej. W tle słyszałam głos mojej matki, która zaczęła histeryzować. Kiedy dotarłam do domu, cała nasza rodzina już wiedziała. Rozpętało się piekło. Ojciec chciał jechać i porozmawiać z Pawłem. Matka płakała nad losem Kasi, której wesele zostało zniszczone, zanim się w ogóle odbyło. Bo jak mogłoby się odbyć? Świadek pana młodego okazał się bigamistą i oszustem. Cała radość i miesiące przygotowań zostały zdeptane w ciągu kilku minut. Wiadomość rozeszła się z prędkością światła.
W małej, zżytej społeczności, jaką była nasza rodzina i krąg znajomych, taki skandal był jak bomba atomowa. Rodzice narzeczonego Kasi byli w szoku. Rodzice Pawła, wezwani w środku nocy, przyjechali, zaprzeczając wszystkiemu, dopóki nie usłyszeli, że to ich własny sernik zdradził ich syna. Pani Basia zalała się łzami, mówiąc, że jej syn zawsze był dobrym dzieckiem. A ja, ja siedziałam w milczeniu. Cała euforia związana z awansem wyparowała. Czułam tylko pustkę i zimną, krystaliczną furię. On nie tylko mnie zdradził. On upokorzył mnie i całą moją rodzinę. Z premedytacją zniszczył najważniejszy dzień w życiu mojej siostry. Następnego dnia, w dniu jego niedoszłego ślubu, spakowałam jego rzeczy w worki na śmieci i wystawiłam przed drzwi. Zmieniłam zamki. Zablokowałam jego numer. Złożyłam pozew o rozwód z orzeczeniem o jego wyłącznej winie. Wesele Kasi zostało oczywiście odwołane. Straty finansowe były ogromne, ale straty moralne nie do oszacowania. Moja siostra, zamiast przeżywać najszczęśliwszy czas w swoim życiu, musiała tłumaczyć się gościom i odwoływać usługi. Mój awans, który miał być początkiem nowego, wspaniałego etapu, stał się symbolem końca mojego małżeństwa. Ale z czasem zrozumiałam coś jeszcze. Dał mi siłę. Dał mi niezależność finansową i poczucie własnej wartości, której Paweł próbował mnie pozbawić. Odbudowa życia po takiej zdradzie jest długa i bolesna, ale z każdym dniem staje się silniejsza. Ten wieczór w dworku, który miał być moim świętem, a okazał się jego próbą generalną przed nowym życiem, na zawsze pozostanie w mojej pamięci jako najgorszy dzień mojego życia, ale także jako dzień, w którym odzyskałam wolność. Dzień, w którym zapach sernika mojej teściowej uratował mnie przed życiem w kłamstwie. To była trudna droga, a to dopiero jej początek. Jeśli chcecie śledzić dalsze losy i zobaczyć, jak można odbudować swoje życie na zgliszczach, zasubskrybujcie ten kanał. Dziękuję, że jesteście ze mną.